Witam wszystkich. Witamy na kanale YouTube firmy Ates. Dzisiaj założymy zestaw Dodik w kratkę do pojazdu Dacia Duster 2023 rok. Nasze produkty wysyłamy na cały świat. Możesz się z nami skontaktować, korzystając z informacji kontaktowych w sekcji opisu filmu. Nasz produkt jest dostarczany w pudełkach po 12 zestawów. Na zderzakach pojazdu znajduje się 4 drzwi, 4 błotniki główne i 4 błotniki dodatkowe. Nasze produkty są wykonane z tworzywa ABS. Jak widać, mówi Dacia Duster. Produkty, które widzisz, są czarne, ale możesz je samodzielnie pomalować na różne kolory. Po zamontowaniu na pojeździe Dacia Duster uzyskuje się bardzo piękny wygląd pod względem wzorniczym. Jest dostarczany do Ciebie w bezpieczny sposób. Eksportujemy na cały świat. Podczas fazy montażu musisz dostosować produkty do punktów czujników na pojazdach. Produkt nie jest produktem, który pęknie i zużyje się w jakikolwiek sposób. W naszej firmie strażackie znajdziesz wiele akcesoriów i wyposażenia specyficznego dla Twojego pojazdu. Dziękujemy naszym klientom, którzy już nas wybrali. Aby przejrzeć całą naszą pracę, możesz przejrzeć ją, wybierając kraj z naszej globalnej witryny internetowej www.atesmotors.com.